Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znalazłam fajne pytania w mojej książce i sobie polosujemy odpowiedzi. I pierwsze to jest, co daje mi energię? Pierwsze pytanie. Hmm. Dotyk natury. Mam ładny fragment. To fragment tej książki. Wychowani przez niedojrzale emocjonalnych rodziców, Lindsay Gibson. Ucz się od natury. Natura uwielbia indywidualność. Ilekroć zmagam się z poważnym problemem życiowym, zwracam się do natury. Jest to pra- pradawna potrzeba powrotu do czegoś mądrzejszego ode mnie. Jeśli tylko mogę pospacerować wśród przyrody, czy zwyczajnie wyjść na zewnątrz, cichnie wewnętrzny hałas i pojawia się jasność. To tak, jakby mój mózg potrzebował skontaktować się ze spokojnym, organicznym porządkiem natury, aby móc wymyślić najlepsze rozwiązanie. Gdy jestem na łonie natury, wówczas skupienie się tylko na sobie i swoich potrzebach wydaje się najwłaściwsze. W przeciwieństwie do niedojrzałych emocjonalnie rodziców, natura uwielbia indywidualność. Nic w niej nie jest jednolite, wszystko ma swój wyjątkowy wyraz. Niepohamowana indywidualność przyrody odzwierciedla nasz oraz intensyfikuje doświadczenie Twojej prawdziwej istoty. Pośród przyrody czujesz się bardziej pełny życia, ponieważ wyczuwasz swoją wartość w ogólnym obrazie całości. W naturalny sposób przyjmujesz szerszą perspektywę, która cię uspokaja i umacnia. Na przykład, gdy stoisz pośród drzew, możesz sobie uświadomić, że jesteś pomiędzy wyjątkowymi bytami, które są w pełni swobodne wobec siebie i nie potrzebują, abyś był kimś innym niż jesteś. Gdy obserwujesz przyrodę i zachwycasz się nią, wchodzisz w krąg uznania jednych istot żywych dla drugich. Nie ma w tym nic dziwnego, zważywszy na to, że wszystkie przejawy życia prawdopodobnie pochodzą z jednego źródła, a przez eony rozwinęły się w różne formy. Uważam, że życie wciąż rozpoznaje siebie, niezależnie od tego, czy przybrało postać rośliny, czy istoty ludzkiej. Gdy spacerujesz na łonie natury, jesteś pośród przyjaciół, których przodkowie współistnieli z twoimi przodkami.
Mm, jesteście braćmi, którzy razem wzrastali od początku istnienia naszej planety. Nie zapominaj, że my ludzie składamy się z tych samych pierwiastków, które znajdują się w naturze. Podobnie jak w przypadku drzew, ważnym składnikiem naszego ciała jest węgiel i tak jak drzewa wyewoluowaliśmy jako formy życia rozwijające się, rozadaptujące w warunkach powietrza i światła słonecznego. To, jak wygląda dziś przyroda, stanowi żywą kronikę tego procesu adaptacji. Tak samo jak drzewo czy źdźbło trawy, grawitujemy w stronę tego, co nas karmi. Usychamy, gdy znajdziemy się w niewłaściwym miejscu, ale jeśli tylko poczynimy odpowiednie modyfikacje, znów wracamy do równowagi. Nic dziwnego, że mądre decyzje i wybory pojawiają się bardziej naturalnie, gdy pozwalamy naturze dotykać naszej istoty. Niestety możemy stracić orientację w tym, czego potrzebujemy, a czego powinniśmy unikać. Być może przeniosłeś swoje życie do głowy. Jest to prawdopodobnie ostatnia ważna migracja ludzkości, aby podkreślić rolę myślenia zamiast poznania serca. Kiedy masz jakiś problem, uważasz, że musisz usiąść i wymyślić rozwiązanie, tak jak to robi się w szkole. Sądzisz, że wszystkiego trzeba się uczyć racjonalnym, logicznym mózgiem i że regularnego doświadczenia spokoju nie może, że z regularnego doświadczenia spokoju nie może powstać nic wartościowego, a przecież właśnie ze stabilnego spokoju powstało całe życie, jako pełna gracji przystosowawcza reakcja na każde wyzwanie środowiska. Kiedy zmuszasz się do intensywnego namysłu nad rozwiązaniem problemu, używasz tej części mózgu, która łatwo się męczy, zwłaszcza jeśli czujesz lęk. Możesz usilnie szukać rozwiązania, sporządzając listę argumentów za i przeciw, ale niekoniecznie docierasz tak do sedna sprawy. Nadużywanie tej części mózgu kończy się zmęczeniem, frustracją i często złym nastrojem. Wysiłek taki, jaki towarzyszy zamartwianiu się i szukaniu rozwiązań, pozbawia twój organizm substancji chemicznych odpowiedzialnych za dobre samopoczucie. Twój logiczny, racjonalny umysł lubi linie proste, kąty proste i wydajność. Naciska na szybkie decyzje, aby przypadkiem nie tracił czasu czy zasobów. Zgodnie z takim podejściem za najlepszy proces decyzyjny uznaje się najkrótszą linię między dwoma punktami. A przecież linie proste są w naturze rzadkością. Łatwiej je znaleźć w minerałach niż w istotach żywych. Przymuszanie umysłu do trzymania się wyłącznie tych nienaturalnych form zaburza przepływ naturalnej kreatywności i pomysłowości. Właśnie tutaj też nie ma linii prostej. I kreatywności. W rzeczywistości wysiłek i nastawienie na wydajność nigdy nie gwarantują dobrych decyzji. Natura pokazuje nam zupełnie inne, lecz niezwykle skuteczne podejście. Jest ona zaprzyjaźniona z czasem, który jej nie pogania. Życie zgodnie z naturą to branie pod uwagę zasobów energetycznych i szukanie ścieżek najbardziej satysfakcjonujących, a nie najkrótszych.
Linie proste nie robią na naturze wrażenia, jej styl jest prosty i oportunistyczny. W naturze ma swoje źródło twój podświadomy umysł. Miejsce, z którego biorą się twoja kreatywność, inspiracja oraz sny i marzenia. Ta część twojego umysłu jest jak winorośl, która wypuszcza pędy i liście niespiesznie, dostojnie, kierując się w stronę światła słonecznego i pożywienia. Pnie się w górę siłą tego, czym nasiąka od dołu. Nie zmusza się do wzrastania ponad to, co dostaje, czego często oczekuje się od nas ludzi. Natura żyje zgodnie z zasadą równowagi między wkładem a rezultatem. Kiedy człowiek o tym zapomina, wyczerpuje się, co skutkuje lękę, lękiem i słabym zdrowiem. Natura pokazuje nam, że wszystko, co widzimy na powierzchni, zależy od tego, co było pielęgnowane pod ziemią. Czy postępujesz zgodnie z zasadą, że każdy przyrost wymaga rezygnacji, regeneracji energii i odpoczynku? A może traktujesz siebie jak maszynę i ciągle się zmuszasz, by przejść do przodu? Przebywanie na łonie natury na nowo łączy cię z twoimi korzeniami i potrzebami. Natura jest tak wierna sobie, że gdy masz z nią kontakt i tobie się to udziela. Hmm. Ona rozwija twoje naturalne instynkty i prowadzi cię po najmniejszej, najmniej opornych ścieżkach. Pokazuje ci, że możesz wieść ekscytujące życie, będąc po prostu sobą. Natura jest jak życzliwy, mądry rodzic, który chce dla ciebie jak najlepiej. W końcu to matka natura. O Boże, ale się naczytałam. Ładne. Czas picia. I jest następne pytanie. Co mi daje pewność siebie? La, la, la. Co mi daje pewność siebie? Mm-hmm. Koło fortuny. Mm. I tutaj autorka tej talii mm, podaje takie słowa klucze jak promień. Mm. I tak jakby rezonowanie, trochę mi się to z tym kojarzy. Tak jakby mm, odnośnie też tego, co przeczytałam. Pewność siebie dawało to, kiedy czujemy, że rezonujemy.
Na przykład yy, ze światem i ze sobą. Czujemy przynależność. Ostatnio też przeczytałam takie ładne słowa. Zasługujesz na, na miłość i przynależność. Myślę, że to właśnie poczucie przynależności. Tutaj też jest podobny motyw tego koła. I w, w tej książce Biegnąca z wilkami jest, są też właśnie takie słowa, że jeżeli będziesz wyć dostatecznie długo, to odnajdziesz swoje plemię i że szukanie siebie nigdy nie jest mm, błędem. I też czytam taką książkę teraz, mógłbym zrobić wszystko, gdybym tylko wiedział coś, i tam autorka mówi o tym właśnie, że czasem rodzimy się w rodzinie, która jest zupełnie inna od nas, tak jak brzydkie kaczątko. No i ona ym, mówi właśnie, że kiedy na przykład bankier, y, który wywodził się właśnie z rodziny finansistów, y, znalazł się na pokazie psów, wtedy sobie uświadomił, że tam to jego tak jakby pragnienie pracy ze zwierzętami wtedy nie było uznane za, no, za, za jakieś dziwactwo i że tam nie musiał usprawiedliwiać tego, że na przykład to lubi. No. Jeszcze na spodzie jest wilczy trop. I ona radzi właśnie, żeby tak jakby szukać sobie tych ludzi, którzy podzielają te nasze pasje, żeby nie czuć się jak odszczepieńcy. No i tam jeszcze inne mm, ćwiczenia. Zalecam. Dobra, to co, co rozpala moją wyobraźnię? Może być następne. Zmieniam pytanie. Może nie co rozbudza moją wyobraźnię, ale co mnie uspokaja. Hmm. Myślę, że to, kiedy widzę siebie jako zwycięzcę, czyli jako kogoś, kto ma prawo do swojego życia i do swoich pragnień i do podążania za tym, co daje mi spełnienie, za czym przepadam. To kiedy prawdziwie mogę być tym, kim jestem, to myślę, że to daje głęboki spokój i uleczenie.
Dobra, przytasowałam już i pytanie następne. Co rozwija moją intuicję? Karta słońca. Hmm. Też mam tutaj na swoim ołtarzyku artysty tą kartę słońca, tylko z innej talii. I dzisiaj ona, dzisiaj na nią patrzyłam właśnie i chwila. I skojarzyła mi się z tym rysunkiem, który kiedyś zrobiła dla mnie moja córka. Czyli odpowiadając na to pytanie, co rozpala moją wyobraźnię, e, intuicję, to powiedziałabym, że właśnie wyobraźnia i na przykład może też sztuka, tworzenie albo zabawa e, tym, co lubię, wybranymi formami. I mam też takiego ptaka. Pozwalanie sobie na lekkość i lotność umysłu. Właśnie mm, wstawię na społeczne, tam jest taka zakładka posty o wyobraźni właśnie, takie fragmenty. Myślę, że to... O, skrywa się. Jak druga karta o ptakach. Czyli takie widzenie dalej i widzenie szeroko. Wstawię jeszcze jeden fragment z takiej książki, bo dzisiaj też yy, go przeczytałam o tym, że rodzice zwykle krytykują dzieci, kiedy, no, kiedy one na przykład yy, yy, odwołują się do wyobraźni, że to tak jakby ściągają je bardzo na ziemię. Więc zostawię to, a możemy zapytać jeszcze, bo tutaj jest takie pytanie, co trzyma mnie mocno na ziemi? Użyję tej talii ze zwierzątkami. Co trzyma mnie mocno na ziemi? Determinacja. Mm. Mm. No, to mi się kojarzy z prawdą, że to mnie trzyma mocno na ziemi, że jeżeli obawiam się, że na przykład przez używanie swojej kreatywności i wyobraźni um, odfruwam gdzieś i że wtedy moje życie będzie um, rozmydlone, takie będzie się rozłazić, że um, um, że nie, <laughs> że nie będzie w nim konkretu.
No to myślę, że to są tylko wybiegi ego, które nadal chce sprawować kontrolę i które nie chce, żeby do głosu dochodziło właśnie no, te najprawdziwsze nasze części. Intuicja i, i podświadomość. I no, nie wiem jeszcze co mam wymyślić. Teraz sobie myślę, że to może być właśnie strach w takim złym sensie. Co trzyma mnie mocno na ziemi, czyli co nie pozwala mnie mi e, tak jakby rozwinąć swojej intuicji i duchowości, no to strach na pewno przed tym, że umrę z głodu <laughs> na przykład i że no na przykład się rozpadnę przez to, że będę używał tej intuicji. I ta karta kojarzy mi się z uzdrowieniem, że uzdrowienie daje prawda. I to, że na przykład odważamy się eksplorować i sprawdzać, czy te nasze przekonania są prawdziwe, czy iluzoryczne. I wylosuję jeszcze na koniec anioła dla nas. Dziękuję Wam, że oglądacie moje filmy i pozdrawiam Was. <laughs> Dzięki za Waszą obecność. Szacunek dla samego siebie. Drogi Boże i aniołowie, dziękuję, że pomagacie mi ujrzeć siebie takim, jakim Wy mnie widzicie, oczami pełnymi miłości. Dziękuję za uznanie i szacunek. Proszę, poprowadźcie mnie, abym mógł to samo uczynić dla siebie i ześlijcie mi odwagę mówienia o sobie we własnym imieniu. Proszę o Waszą opiekę we wszystkich relacjach, tak aby otaczali mnie kochający i mili ludzie. Dobra, i przeczytam jeszcze z książeczki. Skupienie, szacunek dla samego siebie. Archanioł Michał wspiera Twoje dążenia do szczęścia, zdrowia, pomyślności i doradza szacunek i miłość dla siebie samego. Sytuacja, którą analizujesz, zawiera kilka pułapek mogących zniekształcić Twoją samoocenę. Karta ta jest znakiem, że jest to odpowiedni czas, aby uwierzyć w siebie, nawet jeśli inni nie traktują Cię jako godnego zaufania. Zasługujesz na szacunek od samego siebie i od innych, ponieważ jesteś ukochanym dzieckiem Boga, jak każdy w sensie duchowym. Tutaj są możliwe jeszcze wybrane znaczenia, jeśli chcecie zobaczyć. No dobra, to zakończam. I trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Miłego dnia. Pa, pa.